Cześć, właśnie teraz wracam ze szkoły. No, macie sobie wracam ze szkoły. Jestem z moim pięknym plecaczkiem. Zimno jest jak normalnie padało, jest jakie kałuże są. Jestem na Malczewskiego przy banku. No i idę do domu. No. Taki vlog. No, idę do domu. I ludzie się na mnie gapią, jakbym była jakaś chora i robiła vlogi i gadała do telefonu. O, fantastycznie, polu. No. Jeszcze z 5 minut drogi. Muszę tutaj, bo jest ciężko. No, więc tak. Od dzisiaj będę nagrywać vlogi ze szkoły, że wracam do domu, że idę do szkoły i inne. Jestem pięknie ubrana, mam puszkę Galaxy, którą może widzieliście na kanale Wery. Chyba, nie wiem, chyba. Zapraszam na kanał Wery, XWerka, XXWerka XX. Tak. No, będę to nagrywać. Zapraszam do zakupu albo co chcecie. Możecie wysłać jakieś rzeczy na fanmaila, ponieważ za kilka dni będę robiła właśnie fanmaila. No, moja skrytka będzie w opisie następnego odcinka, ponieważ nie pamiętam mojej skrytki. No, tak, przy szkole. Jestem na Mokotowej 10, tak dokładnie. Jakby ktoś mnie teraz zauważył, to jestem na Mokotowej 10. No, to się może być to łapka w górę. Nie mogę pokazać tej łapki, ale łapka w górę. Komentujcie, subujcie, róbcie co chcecie. Cześć!